Hej kochani, witajcie w kolejnym odcinku na naszym kanale. Jestem Asia Joan the Siren i zapraszam Was na takiego szybkiego weekendowego vloga. Jest 16 w piątek, ja skończyłam pracę i zaraz uciekam na lodowisko. <laughs> Przygotowywać się do kolejnych i ostatnich zawodów w tym sezonie. Niestety przez to, że miałam kilka małych kryzysów motywacyjnych i nie mogłam się zebrać do właśnie startów, układania programu i innych takich rzeczy, to zdążyłam wystartować, w zasadzie zdążę wystartować tylko w dwóch zawodach niestety, ale zostawiam Agapę, czyli mój program, na kolejny sezon na pewno, bo jestem w nim absolutnie zakochana i uważam, że to była totalna strata jeździć nim tylko dwa razy, ale będzie inna sukienka, na razie póki co muszę startować w mojej z zeszłego sezonu, którą mogliście widzieć na Instagramie, bo raczej tak niestety wypadają mi filmiki, że nie mam wtedy zawodów i byłoby mi bardzo trudno nagrywać content dla Was tam, żeby zrobić z tego jakiegoś vloga, chciałabym, ale no byłoby mi niezwykle trudno, bo nie ma na to czasu po prostu, więc jakieś takie relacje z zawodów są na moim Instagramie, na którego Was zapraszam. I tak, właśnie idę na lodowisko trenować do zawodów w Krakowie, które są w przyszłym tygodniu. I niestety już nie ma u mnie na lodowisku ślizgawek publicznych, więc nie mogę trenować codziennie. Z drugiej strony może to i lepiej, bo na poprzednich byłam trochę przetrenowana i przemęczona przede wszystkim, ale teraz no, jestem zmuszona do odpoczynku lekkiego i korzystając z okazji, że dzisiaj właśnie ta ślizgawka jest, to na nią idę. Szybko Wam pokażę, co czytam. Czytam dalej, ja wiem, pokazywałam to już chyba z trzy razy, ale strasznie długo czytam tą książkę. The Visaria Society of Ladies Scoundrels. Powinnam się już nauczyć tego tytułu, jak tyle to czytam. Ale zrobiłam spory postęp, znaczący, bo jestem na 176 stronie i niezwykle, może no nie niezwykle, ale podoba mi się ta historia. Ona jest taka fajna, bo to jest o stowarzyszeniu, o bractwie kobiet piratów, które porywają sobie domy, kradną biżuterię, nasyłają na siebie asasynów, wszystko w takiej wiktoriańskiej Anglii. I na naszą główną bohaterkę Cecylię zostaje zatrudniony kapitan Ned Lightburn, żeby ją zamordował na polecenie właśnie innej damy z tego stowarzyszenia. A na ich wszystkich poluje zły kapitan Morvat. Tak jakby brzmi świetnie i ten klimat, te zasady społeczeństwa wiktoriańskiej Anglii niezwykle mi się tutaj dobrze sprawdzają. Tylko ja myślałam, że to będzie miłość od pierwszego wejrzenia, że to będzie o wiele lepsze. I rzeczywiście jak kiedyś zaczęłam czytać to w środku nocy, to ta książka mnie tak bawiła, że się po prostu zaśmiewałam i nie mogłam przestać, ale potem jak już <laughs> się wyspałam i zaczęłam ją czytać normalnie w dzień, to już nie bawiła mnie aż tak. Jednak mam trochę znaczników tutaj i czyta mi się ją dobrze, więc mam nadzieję, że może nie ją skończę w ten weekend, ale no chciałabym chociaż te 100 stron przeczytać, bo ona nie jest aż tak długa, strasznie długo mi na nią schodzi i trochę wyszłam też z sprawy czytania po angielsku, więc zawsze ta książka powrotna jest taka, wiecie, dość długa. Tak i póki co jest Jest fajna. Jeżeli mi się spodoba, to na pewno zamówię sobie kolejne tomy, bo są jeszcze dwa, ale nie jest jakaś wybitna, więc może zmienię zdanie. Drugą książką jest A miało być jak w bajce od wydawnictwa Odyseja, za które bardzo dziękuję. Ja chciałam od tego autora, od tej osoby autorskiej w zasadzie, przeczytać inną książkę, In the Deep Waters albo coś takiego, ale ona ma koszmarnie złe opinie, wbrew pozorom. Więc uznałam, że skoro ta jest wydana w Polsce, to zacznę od tej, zanim wydam miliony na angielską książkę, która może mi się nie spodobać. I tutaj mamy historię Arka, który zostaje królem. Właśnie ten tytuł jest mega znaczący w tej książce, bo po angielsku to jest So This is Ever After. W polskim tytule to trochę tego nie oddaje, dlatego ja też byłam bardzo zagubiona na początku, bo mamy tutaj historię, która zaczyna się w momencie, w którym kończą się wszystkie baśnie, w którym kończą się zazwyczaj wszystkie historie, czyli po pokonaniu złoczyńcy dobry król zasiada na tronie i to jest moment, w którym zaczynamy. Cała podróż naszego Arka, jego przepowiedni, przeznaczenia, tego, jak on zebrał swoją kompanię, tego, jak on walczył o tron, jak on właśnie pokonał złoczyńcę, jest pominięta i zaczynamy właśnie w tym momencie, w którym a miało być jak w bajce. I z jednej strony trochę strasznie mnie to zagubiło i gdzieś tam skonfundowało. I ja jednak chętnie przeczytałabym o tym, jak ta podróż wyglądała i przeczytałabym prequel do tego. Szkoda, że takiego czegoś chyba nie ma, bo myślę, że to naprawdę by mogło być super. Jestem póki co na 100. stronie i przez 40 stron miałam takie trochę chyba nie za bardzo, ale potem naprawdę muszę przyznać, że się rozkręciła bardzo ta książka i się całkiem dobrze przy niej bawię, przez te dość szybko się ją czyta, co też jest plusem. I jednak jak zaczynają nasi bohaterowie mieć problemy z prowadzeniem królestwa, okazuje się, że to nie jest tak łatwe, na jakie wygląda, jednak trzeba mieć do tego jakąś wiedzę i kompetencje, to rzeczywiście ta książka robi się ciekawsza o wiele i bardziej zabawna niż na tym początku, gdzie ja już myślałam, że to co najlepsze nas po prostu ominęło, więc myślę, że jest potencjał i ją na pewno skończę w tym vlogu, więc zobaczymy, co będzie dalej. No powiedz cześć. O, nie, nie bij mnie. Orion, nie bij mnie. Chcesz posiedzieć z mamą? Skończyłam czytać A miało być jak w bajce i oceniam ją na 3,25 gwiazdki, ale bardzo mi się podobała, jest to taki totalny comfort read moim zdaniem. Świetnie mi się czytało o perypetiach tych bohaterów, jak oni próbują rządzić królestwem, sami nie wiedząc do końca, co robią, co powinni zrobić, szukając pomocy, nie wiedząc tak, czy do końca mogą zaufać tym osobom, które zostały w zamku, ale jednak zawsze podejmując gdzieś tam te dobre decyzje. I o ile właśnie na początku przez te 40 stron pierwszych Trudno było mi jakoś tak się wgłębić w tą historię i trochę myślałam sobie, że kurczę, fajnie byłoby przeczytać o tym, jak oni zdobywali ten tron, jak to było przed, i nadal podtrzymuję to zdanie, że chętnie bym przeczytała o ich losach przed zdobyciem tronu, ale jednak ta historia się obroniła i jest to naprawdę absolutnie przecudowny, komfortowy romkom. Bardzo się uśmiałam na tej historii. Jest nie sposób nie kibicować naszym bohaterom, kiedy Arek, czytając pamiętnik, który znaleźli przy zmarłej księżniczce, próbuje, idąc jej wzorem, stworzyć sytuację taką, jak ona opisała, żeby jego przyjaciele się w nim zakochali, żeby znaleźć tą drugą połówkę, aby nie zniknął z tego świata, bo zasada jest taka, że jeżeli jesteś królem, to musisz do swoich 18. urodzin związać się z drugą osobą. Inaczej znikniesz. Orion! Strasznie po prostu bawiło mnie to, jak on sobie zaplanował, co ma zrobić, żeby wszystko skończyło się tak romantycznie, żeby uczucia po prostu rozkwitały, a wszystko szło nie po jego myśli. Jest taka, że momentami trzyma w napięciu, trochę angażuje nas w te losy tych bohaterów, bo jest naprawdę im trudno nie kibicować, ale też nie wszystko dzieje się od razu i nie wszystko jest podane na złotej tacy. Ewidentnie tak jakby czytając ją, wiadomo, czego możemy się spodziewać i myślę, że raczej nie ma tutaj dużych zaskoczeń, ale nadal bawiłam się przy niej znakomicie. Jakby Orion mógł <laughs> przestać miauczeć, ale chciałam Wam pokazać, jak ona jest przepięknie wydana, bo mając uwagę, że ta okładka jest w ogóle cudna po prostu, to jeszcze mamy w środku takie cudowne dwie wklejki. I mean, like, it's so stunning. Jest przepiękna po prostu ta książka. Cyk. Piękna, naprawdę, piękność. I jak widzicie, nawet mam parę znaczników. Trochę się obawiałam, bo widziałam u paru osób na Instagramie taką opinię, że to tłumaczenie może się źle zestarzeć i też po tym opisie dość kontrowersyjnym, bo wiem, że dużo osób o nim mówiło, że jest trochę taki niezbyt dopasowany. Bałam się, co to będzie w środku, ale nie uważam, żeby było jakoś tragicznie. Momentami były rzeczywiście takie rzeczy, które myślę, że jakieś tam 2 lata, 3 mogą już nie być do końca na czasie, ale całościowo jest ok. Także dziękuję bardzo wydawnictwu Odyseja za możliwość recenzji tej książki. Szykuję się na trening, ale zaczęłam też sobie czytać z tej radości po skończeniu w końcu jakiejś książki wczoraj.
Zaczęłam sobie czytać Sofię, dziewczynkę z kościanego domu. Jestem w połowie, dosłownie tak gdzieś w połowie, bo na 170 stronie. I jest to historia Sofii, która mieszka z mamą, bratem i z krukiem w kościanym domku. I mama jest taką artystką, która wykonuje rzeczy z kości, które mają jakieś tam magiczne właściwości. I w dniu 12 urodzin mama obiecuje Sofii niezwykły prezent, jakim jest prawda. Jednak podczas gonitwy, która ma miejsce w mieście, ich mama zostaje zabrana przez strażników i nigdy nie wraca do domu, a dzieci trafiają do sierocińca, z którego nocą w dziwnych okolicznościach znikają inne dzieci i oni muszą odnaleźć swoją mamę, żeby wiedzieć, o co chodzi z tą całą prawdą. Czytałam już inne książki tej autorki z literatury właśnie dziecięcej. Czytałam też Nieśmiertelne, które dziecięcą nie są. I Dziewczynkę, która wypiła księżyc, którą na 85% jestem pewna, że to jest tej samej autorki, ale zapomniałam to sprawdzić przed nagrywaniem, a zaraz muszę wychodzić, także póki co nie podoba mi się jakoś szczególnie wybitnie. Dużym plusikiem jest to, że ją się bardzo szybko czyta i póki co nie wzbudza we mnie jakichś szczególnie wybitnych emocji. I Dziewczynka, która wypiła księżyc, o wiele bardziej mi się podobała i jakoś bardziej ta historia mnie zaangażowała, ale plusem jest to, że się ją bardzo szybko czyta, bo zaczęłam wczoraj i jestem już na 170 stronie. Co prawda nie mam żadnego znacznika, bo jakoś tak nie czułam tego tutaj. Bardzo się ją szybko czyta, ale jednak nie jest jakaś angażująca, więc nie mam żadnego znacznika, bo nie czułam tego tutaj. Bardzo zastanawia mnie rozwiązanie całej intrygi z zabieraniem dzieci z sierocińca. Jedyne, co mi przychodzi na myśl, biorąc pod uwagę fakt, że ich mama jest artystką kości i robi rzeczy z ludzkich kości, jest jedno rozwiązanie, ale ono nie za bardzo pasuje mi do literatury dziecięcej, <laughs> bardziej do książek Kinga. Ale zobaczymy, co się okaże. Ale jestem też ciekawa, co się okaże z całą tą intrygą ze znikającymi dziećmi i z prawdą, którą miała powiedzieć mama. Myślę, że to jednak zbyt brutalnie nie będzie. Zostało mi jakieś właśnie 100 stron do końca, więc mam nadzieję to jeszcze szybciutko skończyć w tym vlogu i na pewno będę chciała sięgać po inne książki tej autorki, bo je się mi bardzo przyjemnie czyta i pomimo, że to jest taka literatura dziecięca, to one zawsze mają jakiś taki głębszy przekaz i uważam, że właśnie bardzo fajnie pokazują takie unikalne wartości albo poruszają ważne tematy w taki przystępny sposób dla dzieci. Przychodzę do Was zakończyć już tego vloga i udało mi się przeczytać Sofię, dziewczynę z kościanego domu. Miałam straszną ochotę na literaturę dziecięcą i ta książka idealnie się w tym sprawdziła. Nie uważam, żeby ona była jakaś wybitna ani szczególnie dobra, jednak Dziewczynka, która wybiła księżyc, o wiele bardziej mi się podobała, ale na tyle zaangażowała mnie ta historia, że skończyłam ją w jakieś niecałe 2 dni, także no to była ta książka, którą po prostu chciałam przeczytać w tym momencie.
Oceniam ją na 3 gwiazdki, bo była fajna, jednak myślę, że można było ją trochę lepiej dopracować i mogłaby być jeszcze lepsza, bo sama historia w sobie ma potencjał. Podobało mi się to, że jest tutaj ukazane, że dorośli nie zawsze są tymi mądrymi i że oni też mogą popełniać błędy, że oni się mogą mylić i że to właśnie dzieci mogą mieć rację albo czystsze serca niż właśnie dorośli. I tutaj było to fajnie pokazane. Fajne było też pokazane to, że dzieci nie zawsze muszą wszystko wybaczać dorosłym, nawet jeżeli to są ich rodzice, tylko dorośli też powinni czuć się czasami winni. Sama historia w sobie, rozwiązanie jej, spodziewałam się gdzieś tak jakby mniej więcej tego, że tak to będzie. Nie do końca się domyślałam, co się działo z znikającymi dziećmi, ale jeżeli macie ochotę na szybką książkę dla dzieci, trochę starszych, to polecam Wam tę pozycję, bo ja naprawdę się dobrze przy niej bawiłam. Nie wiem, dlaczego tak długo zajęło mi zebranie się do niej, bo ona jest strasznie krótka. I czytałam dalej Versailles Society, nie umiem wymówić tego tytułu nadal, ale mam wrażenie, że czytam tą książkę po prostu i nie mogę jej skończyć. Jest mi strasznie źle z tego powodu, bo raczej czytam książki w dość krótkim okresie czasu, a te, które zaczęłam w marcu, jeszcze w zasadzie jakoś tak się ze mną ciągną i nie mogę. Zostało mi jakieś 70 stron do końca i rzeczywiście już tak się wkręciłam. Tylko że ja mam tutaj takie okresy, że sięgam po nią, przeczytam jakieś 100 stron i odkładam ją na kolejny tydzień i tak znowu, i tak znowu. I jakoś nie mogę do tego końca dobrnąć. Podoba mi się i jest zabawna i fajny jest pomysł na to takie bractwo, a w zasadzie stowarzyszenie kobiet, które są piratami i walczą o swoje. I to udowadnianie mężczyznom, że to oni nawet w tych czasach wiktoriańskich nie są dominującą płcią, tylko że tym kobietom lepiej nie stawać na drodze, ale jednak miałam chyba nadzieję na coś takiego bardziej mojego i na coś, co bardziej mi się spodoba. Romans jest fajny, nie jest nachalny, główna bohaterka też jest po prostu świetna, a jednak coś jest takiego w tej książce, że sprawia, że ona u mnie dość długo leży. Niestety myślę, że nie będzie ona moim absolutnym ulubieńcem, tak jak miałam na to nadzieję, ale na pewno jest to pozycja warta uwagi i myślę, że fajnie by było, gdyby ona była wydana po polsku, bo ten angielski jest naprawdę trochę trudny i tutaj słówek trochę muszę posprawdzać sobie, jak czytam, i to też jest trochę gdzieś tam wybijające z rytmu, ale mam nadzieję ją skończyć w końcu w tym tygodniu, no bo zostało mi tam gdzieś tyle, no to wygląda na więcej niż 70 stron, ale tam jest jeszcze dodatek, także wiecie. Mam nadzieję w końcu skończyć, ale jak już zaczęło się wszystko wyjaśniać w tej książce, o co z kim chodzi, kto jest kim i jakie tutaj ludzie mają ze sobą powiązania, to zaczęła mi się ona o wiele bardziej podobać i myślę, że fajnie się składa w logiczną całość. Na pewno będę chciała sięgnąć po kolejne tomy, ale myślałam, że będzie po prostu taką moją miłością i totalnie moją książką ta książka, a niestety tak nie jest. I to było już wszystko w tym vlogu. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Dajcie znać w komentarzach, czy czytaliście którąś z tych książek, albo czy planujecie ją przeczytać. A ja się z Wami już żegnam i do zobaczenia w kolejnym filmie.